Przyniósł jakąś przesyłkę. Paweł, kurier nam przyniósł jakąś przesyłkę. Trzeba zobaczyć, co to jest. Ciekawe, co tam jest, nie? Zamawiałaś coś?
Nie.
O Boże!
O ja pierdolę.
Jaka przesyłka!
Ja. Ktoś nam przysłał dziecko. Bierzemy je czy odsyłamy?
Odsyłamy.
Pomyłka.
Pomyłka.
Kurwa. To twój nowy pokój.
Oliwka już ma nowy pokój.
Nawet z dachem nad głową.
Spalaj sobie swoje.
Tu tędy będziemy ci jedzenie dawać, wiesz, Oliwka? Tędy.
Wstawić ci lampkę do pokoju?
No, zaraz rozjebie dom.
Zostaw ją.
No nie.
Kiedy jej tam dobrze.
Ej, ty. <laughs>